Zamek Karlštejn jest jedną z najsłynniejszych warowni czeskich i symboli Królestwa Czeskiego oraz jednym z piękniejszych zamków w Europie. Należy do największych atrakcji turystycznych Czech. Ten okazały zamek królewski znajduje się w środkowych Czechach, około 25 km w kierunku południowo-zachodnim od Pragi. Usytuowany jest na szczycie malowniczego wzgórza górującego nad miasteczkiem Karlštejn, którego nazwa wywodzi się od nazwy zamku. Zamek Karlštejn został zbudowany w latach 1348-1365 przez czeskiego króla i cesarza rzymskiego Karola IV. Z założenia twierdza ta miała stanowić bezpieczne miejsce przechowywania królewskich skarbów, zbiorów świętych relikwii i insygniów koronnych. Za czasów Karola IV zamek jednak był przede wszystkim reprezentacyjną siedzibą, oddaloną od stolicy kraju o jeden dzień jazdy konno. Spotykali się tu przedstawiciele europejskiej elity politycznej. Jego pierwotne założenie jako królewskiego skarbca wykorzystano w czasie wojen husyckich toczonych między Husytami a Luksemburgami w latach 1419-1436. Wtedy to tu zostały przywiezione z praskiego zamku klejnoty koronacyjne. Skarby te przechowywano tu z krótkimi przerwami przez prawie 200 lat. W czasie wspomnianych wojen husyckich, mimo siedmiomiesięcznego oblegania zamku przez wroga, załoga zamku skutecznie odparła wszelkie próby jego zdobycia.
W drugiej połowie XVI wieku, wskutek rozwoju artylerii, warownia utraciła swoje strategiczne znaczenie i od tego czasu zaczęła stopniowo popadać w coraz to większą ruinę. Historyczne znaczenie zamku doceniono dopiero pod koniec XVIII wieku, a w XIX wieku został poddany gruntownej renowacji, w czasie której przywrócono jej dawny gotycki wygląd. Zamek Karlštejn wyróżnia się wśród innych kilkupoziomowym rozmieszczeniem poszczególnych części budowli. Najniżej znajduje się podzamcze z dworem burgrabiego i oryginalną zabytkową studnią. Nad nim rozpościera się dwupiętrowy pałac cesarski. Kolejny poziom stanowi mniejsza wieża, zwana też wieżą mariacką. Nad wszystkim dominuje monumentalna 60-metrowa wielka wieża, stanowiąca najwyższy poziom budowli. Dla zwiedzających Karlštejn udostępniony został w 1910 roku. Obecnie zwiedzanie odbywa się na trzech różnych trasach zwiedzania, zwanych tu okruchami. Pierwsza trasa obejmuje zabytkowe wnętrza Pałacu Cesarskiego oraz dolne kondygnacje wieży Mariackiej. Pałac Cesarski za panowania Karola IV i Wacława IV był rezydencją mieszkalną monarchy i jego dworu. Monarcha zajmował drugie piętro, tu znajdowały się pomieszczenia reprezentacyjne i sypialnia króla. Na niższej kondygnacji znajdowały się pomieszczenia służące dworowi monarszemu. W skarbcu wieży Mariackiej przechowywana jest kopia korony świętego Wacława, czeskiego księcia z rodu Przemyślidów, który jest patronem Czech. Druga trasa oferuje obejrzenie najcenniejszych historycznie obiektów zamku Karlštejn. Kaplica Świętego Krzyża, znajdująca się w Wielkiej Wieży, jest najcenniejszą częścią. Nakryta jest złoconym sklepieniem. Nad ołtarzem znajduje się nisza zamknięta złoconą kratą, w której złożone były rzymskie insygnia koronacyjne i relikwie. Ściany zdobi około 2200 półszlachetnych kamieni oraz 129 obrazów tablicowych mistrza Teodoryka, nadwornego malarza Karola IV.
Trasa obejmuje również górną kondygnację wieży mariackiej z kaplicą Wniebowstąpienia Najświętszej Maryi Panny i kaplicą Świętej Katarzyny. Trzecia trasa obejmuje zwiedzanie Wielkiej Wieży bez zwiedzania kaplicy Świętego Krzyża. Prowadzi ona na punkt widokowy Wielkiej Wieży. Zewnętrzne tarasy wraz ze wieżą studzienną są ogólnodostępne. W wieży znajduje się 78-metrowa zabytkowa studnia, której za pomocą drewnianego koła przy użyciu mięśni nóg czerpano wodę do zamku.